Cześć, nazywam się Tomasz i witam Was w moim kursie tworzenia muzyki od podstaw. Będę starał się w jak najprostszy i przejrzysty sposób pokazać Wam, za pomocą jakich programów można nagrywać i tworzyć muzykę w warunkach domowych. Z doświadczenia wiem, że instalacja, konfiguracja i obsługa odpowiednich programów są na początku dosyć męczące i potrafią wiele osób zniechęcić, dlatego będę krok po kroku pokazywał co i jak. Zacznijmy od tego, czego będziemy potrzebować. Oczywiście komputera, stacjonarnego czy laptopa, głównego programu do tworzenia muzyki, na którym będziemy pracować. W skrócie programy te nazywają się D A W, od angielskiego Digital Audio Workstation, czyli cyfrowa stacja robocza. W naszym wypadku będzie to program Reaper. Dodatkowych pluginów, czyli mówiąc po naszemu wtyczek. Tutaj, w zależności od potrzeb, mogą to być wirtualne instrumenty, syntezatory, efekty. I oczywiście czegoś, na czym będziemy odsłuchiwali naszych dokonań. Tu do wyboru mamy oczywiście słuchawki lub głośniki. Trzeba pamiętać, że do zastosowań typowo studyjnych używa się dedykowanego sprzętu, czyli słuchawek i monitorów studyjnych, dzięki którym osiągniemy dużo lepsze rezultaty. Jednak na początek, żeby w ogóle zrobić pierwszy krok, można posiłkować się tym, co mamy pod ręką, a na dalszym etapie zainwestować w odpowiedni sprzęt. Kolejne dwa punkty, piąty i szósty, dotyczą sytuacji, gdy chcemy nagrywać. Interfejs audio, czyli zewnętrzna karta muzyczna, pozwala nam między innymi na nagrywanie instrumentów, czy to przez mikrofon, czy liniowo. Posiada on także wiele innych przydatnych funkcji, do których jeszcze wrócimy w kolejnych częściach kursu. Na początek zajmijmy się punktem numer dwa, czyli głównym programem, na którym będziemy pracować. Ja osobiście od wielu lat używam programu Reaper firmy Cockos, który jest bardzo popularnym programem posiadającym ogromną społeczność użytkowników i entuzjastów na całym świecie. Jest to potężne narzędzie do tworzenia muzyki o rozbudowanych możliwościach, a przy tym dość prostej i intuicyjnej obsłudze. Program ten, co ciekawe, oprócz tego, że obsługuje formaty dźwiękowe takie jak między innymi Wave i MIDI, radzi sobie także z plikami wideo. Można zaimportować więc do niego na przykład film, który nagraliśmy i pracować nad poprawą dźwięku w tym filmie. Pobierzmy zatem program Reaper. W tym celu musimy wejść na stronę w w w kropka reaper kropka f m i z górnego lewego rogu z zakładki Download Reaper wybieramy taką wersję programu, która odpowiada systemowi zainstalowanemu na naszym komputerze.
Więc mamy do wyboru wersję programu Reaper dla systemów Windows, macOS oraz Linux. Najpierw jednak powinniśmy sprawdzić, ilu bitowy jest nasz system operacyjny. Sprawdzamy to w następujący sposób. W lewym dolnym rogu ekranu znajduje się ikona przycisku Start. Klikamy w nią prawym przyciskiem myszy, a następnie wybieramy czwartą od góry pozycję System, dzięki czemu otworzy nam się okno ze specyfikacją urządzenia i tutaj w typie systemu będziemy mieli wyszczególnione, ilu bitowy system operacyjny mamy aktualnie zainstalowany. W moim wypadku jest to sześćdziesięcioczterobitowy system, więc taką wersję programu Reaper pobiorę. Dodatkowo jeszcze w prawym górnym rogu z zakładki Resources, czyli zasoby, pierwsza opcja to jest Language Packs. Zjeżdżamy na dół i z tego miejsca pobieramy wersję polską językową, dzięki czemu będziemy mogli, jak to się mówi, spolszczyć ten program i całe jego menu będzie w języku polskim. Dodatkowo z zakładki Download User Guide mamy do wyboru instrukcję tego programu w kilku językach, między innymi w języku polskim. Jednak trzeba od razu zauważyć, że ta instrukcja odnosi się do wersji czwartej programu, a obecnie pobraliśmy wersję szóstą, więc na pewno w kilku miejscach menu tego programu i jego funkcje będą się już różniły, ale oczywiście zachęcam, zawsze jest to jakaś pomoc w nagłych wypadkach. Przejdźmy zatem do samej instalacji programu. Klikamy tutaj na dole na ikonę programu. Dostajemy pytanie, czy chcesz uruchomić ten plik. Oczywiście uruchom. Zgadzamy się z licencją. Przeznaczenie folderu, do którego zainstaluje się program, zostawiamy takie, jakie nam sugeruje sama instalacja. Kolejne wszystkie tutaj znaczniki też zostawiamy tak, jak są ustawione i klikamy instaluj. Gdy program nam się zainstaluje, dostaniemy pytanie, czy chcemy go teraz uruchomić. Uruchommy go. A kolejnym oknem, jakie może nam się pojawić, jest to okno dotyczące wyboru karty dźwiękowej, czyli komunikat You have not yet selected an audio device. Możemy wstępnie dokonać takiego ustawienia. Szczegółowo zajmiemy się tym później. Na razie na początek wybierzmy opcję Direct Sound. Nic tutaj więcej nie zmieniajmy, gdyż i tak docelowo będziemy korzystali z innych sterowników. Kolejną rzeczą, jaką potrzebujemy zrobić, to właśnie spolszczyć program Reaper. W tym celu Otworzymy sobie lokalizację, do której pobraliśmy spolszczenie tego programu. W moim wypadku był to dysk C, folder pobrane. I wystarczy, że przeciągniemy plik z tym spolszczeniem na program Reaper. Wyskoczy nam okno, czy chcę zainstalować pakiet językowy. Klikamy tak i dostajemy komunikat, że pakiet został zainstalowany, jednak aby on działał, potrzebujemy ponownie uruchomić program. Zróbmy więc to i sprawdźmy, czy Reaper jest już w języku polskim. Powinniśmy mieć ikonę programu Reaper na pulpicie. Kliknijmy ją dwa razy i tak jak widzicie, u mnie to górne menu jest już w języku polskim. Plik, edytuj, widok i tak dalej. I jeśli jesteśmy użytkownikami systemu Windows i nie posiadamy zewnętrznej karty muzycznej, czyli tak zwanego, tak zwanego interfejsu audio, powinniśmy jeszcze zainstalować sobie sterowniki ASIO firmy Steinberg, gdyż będą one dużo lepiej działały niż te sterowniki, które obsługują zintegrowane karty dźwiękowe, które mamy w swoich laptopach lub komputerach stacjonarnych. Dlatego polecam je zainstalować. W tym celu musimy wejść na stronę w w w kropka asio for all kropka org i tutaj wybieramy najnowszą wersję sterowników. Nie musimy tutaj już wybierać pomiędzy wersją trzydziestodwubitową i sześćdziesięcioczterobitową, gdyż są to sterowniki uniwersalne. Oczywiście te sterowniki są tylko przeznaczone dla użytkowników systemu Windows. Przejdźmy teraz już do samej instalacji. Klikamy na pobrany plik. Włącza nam się instalator. Akceptujemy warunki umowy oczywiście, dajemy Next. Tutaj dodatkowo zaznaczamy jeszcze trzecią opcję, czyli Offline Settings. Dalej Next. Miejsce instalacji sterowników też zostawmy takie, jakie nam sugeruje instalator. Klikamy Install i po paru sekundach mamy zainstalowane sterowniki. I to wszystko w pierwszym odcinku kursu Twórz Muzykę. Jeśli Wam się podobało, można oczywiście polubić, zasubskrybować kanał i polecić znajomym, którzy mogliby z tego kursu skorzystać. Zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć!